Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Dawid już mówi, że wygląda dzisiaj jak wariat w tej czapce.
No bo to tak ona wygląda, jakby była na mnie, nie wiem, jakbym miał jakąś małą głowę.
To po co ją założyłeś?
No bo jej mi nie szkoda, bo była tania.
Aha, kochani, dzisiaj jest kolejny dzień po tej sesji pięknej, którą robiliśmy. Idziemy na statek dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa, co my dzisiaj zobaczymy. Tak jak już mówiłam, może spełnię swoje marzenie, ale to bądźcie ciekawi, co to jest, bo ja sama jestem ciekawa, czy będę mogła je spełnić.
No.
Wstaliśmy o 6 rano, Marzenka trochę nieprzytomna, Dawid też taki trochę zakręcony. Wszyscy pakowali się na ostatnią sekundę, no ale musimy rano być w porcie.
Jezu. Trzeci dzień robiłem ten film z Luxoru, słuchajcie, tyle czasu mi to zajęło. No i w sumie jeszcze Adrianna tam musi go wyszlifować, zobaczyć, czy jej się podoba wszystko.
Ale to jak już wrócimy. Dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie.
I zostawcie też subskrypcję.
A my już pędzimy na ten statek i zobaczymy, co tam będzie. Może Asia z nami też pojedzie.
No fajnie by było.
Bądźcie ciekawi, chodźcie z nami.
Duża!
Masz energię, tak?
Bardzo!
No to dawaj szybko, mama, nie w slow motion popierdzielasz.
Ale nie do snurkowania.
Będziesz pływać.
Śniadanie zjadła i energię ma.
Będę was nagrywać.
Nie, ty nie będziesz nas nagrywać, tylko pływać.
Nie.
Tak.
Jak to na środku morza, to na pewno.
No tak.
Popływam. Zobaczycie, jak popływam.
Jezu, słuchajcie, aż się popłakałem. Pierwsza restauracja tam, jak się wchodzi. Tak śmierdziało. Musieli śmietnik opróżnić z owoców morza. Ja pierdzielę. Tylko aż nie byłem w stanie nagrywać. Aż łzy mi pociekły. Kurde no. Jestem, kochanie.
Ale przygoda. Słuchajcie, nie ma miejsca na tym dużym statku, więc muszą nas podwieźć takim małym. No ciekawa jestem, jak to będzie. Zaczyna się już dobra przygoda.
To nie dla mnie takie przygody, proszę pana.
Paliwko.
No co, jedziemy, przygoda.
Jeszcze Asia. O!
Dobra, jesteśmy.
Asia już wyćwiczona tutaj.
Jump. Jedziemy?
No chyba jedziemy. Trzeba się trzymać, ty, żebyśmy tu nie wypierdzielili się. Trzymajcie się linek. Just be careful.
Hello.
Hello, merhaba.
Jaka merhaba?
A co to się mówi?
Salam alaikum.
Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullah.
Be careful.
Jesteśmy już na tej łódce. Hello!
No ładny jacht, powiem ci. Zachwycam się. Nie jest taki wielki jak tamci. Nie jest aż tak dużo ludzi, więc myślę, że jest fajnie.
No właśnie tak chcieliśmy, żeby było bardziej tak spokojnie.
No kameralnie, no właśnie. Marzenka, wszystko dobrze? Jest właśnie lepiej, wiesz?
Bardzo ładnie jest, ale mam nadzieję, że będzie fajnie, że nie będę się bała.
Tak, tak. Fajnie tu, no. Czemu masz się bać?
Bo mam chorobę morską.
Czego ty się boisz? A jakoś po Nilu pływałaś i nie żygałaś.
A bo to nie morze było, wiesz?
Aha, bo ona tylko morską ma, a Nil to rzeka. A to rzeczną nie masz. Rzecznej nie ma, tylko morską. No powiem wam, trochę chebotało, jak on tam zakręcał. O, teraz znowu się zaczyna, no.
O, teraz znowu.
Ale dla mnie bomba. Ja jednak nie mam ani choroby morskiej, ani rzecznej.
<laughs> Mama leży i mówi, czy mamy reklamówkę.
A ty masz? Marzena leży.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Tam syrena leży.
Overthinking, baby.
O kurde.
Co, Nikola? O, no dobrze.
Zabić się tu idzie.
<laughs>
A ty co?
Dali mi tabletkę świetną i cytrynkę do tego.
Ale co z tą cytryną?
Kazali lizać.
A czemu ci tak dali?
Od razu lepiej się czuję. Było mi niedobrze.
Bo?
On od razu widział. No bo mam chorobę morską.
<laughs>
<laughs> Lokomocyjną czy tam jak to?
A rzecznej nie miałaś.
Czego nie miałam?
Rzecznej choroby.
Rzecznej nie. No daj spokój, żeby tutaj tak bujało. Ja pierwszy raz tak nie wiem, co to jest.
W jakim pierwszy raz? Jak my pływaliśmy razem dwa razy.
Ja wiem, ale takim, co tak buja mocno.
Nie, tu po prostu fale dzisiaj są.
Tak?
Przecież to statek nie buja, to fale bujają. Ja. <laughs> Co?
Co się robi? Daj pospać.
Majorka Suchodolska śpi jak na tapczanie major, zobaczcie.
Wiesz, jak dobrze.
No widzę.
Lula mnie, jak małe dziecko się czuje.
Spała cały czas, a my pływaliśmy. Było fajnie, Nikola, co nie? Takie troszkę inne rafy niż wszędzie.
No.
Widziałem płaszczkę, tak fajnie płynęła, ale dosyć głęboko i nie dogoniłem jej niestety.
Ale uciekła. Zaraz jedziemy tam, gdzie są morskie krowy i żółwie, kochani. Ja już czekam na to cały czas, jestem podekscytowana. Asia już tam była, widziała, mówi, że nurkuje bardzo głęboko, więc weźmie naszą kamerę.
Właśnie. Bo Asia ma taką rurkę, wiecie, i z tą rurką łatwiej niż jak my mamy całą maskę, co nie? Jeszcze powietrze w płucach, to nam ciężko zanurkować.
Tak.
No ale z taką...
A Asia nurkuje głęboko, więc weźmie naszą kamerę. Mam nadzieję, że coś nagra fajnego dla was.
Jak nie, Asia?
Nie, tak głęboko.
No jak nie?
Zobaczymy, zobaczymy. Damy radę.
Dasz radę. No. Ale ogólnie taki rejs statkiem uważam, że to jest must have, będąc tutaj.
Bardzo fajnie. Wiecie, co mnie dziwi? Tutaj ludzie snurkują, nurkują, a tutaj stoi taki pan, idzie już całą drogę, nie wiem, czy jego będzie widać, cały czas po kolana.
Tak, o tam widzicie może. Tam chodzi i siatkę rozstawia. Tam ma jedną, tu drugą. No szkoda. Psuja to jest psuja. Rafy psuje.
Ja nie wiem w ogóle, co on jakąś siatkę rozkłada, to on będzie coś łowił, nie wiem, jak to robi.
No, ślimaki.
Ale on przeszedł już to całe, tak jak nurkowanie, całe to wybrzeże przeszedł w rafach właśnie tak.
Całe te po rafach łazi. Buty musi mieć jakieś, bo to inaczej by się pokaleczył.
Czekaj.
Yo, ziomale, mamy płetwę i pływamy! Tak to wygląda. Foczka już ma, będzie płetwować. Tak? No. Mamo, też dawaj, bo tu będą żółwie.
Co muszą nam dać? Muszą nam dać rakiety.
Słuchajcie, Nikola będzie kierowała dzisiaj. Tutaj jest za sterem.
Ciekawe, czy daleko zajedziemy.
Musimy. Asia gotowa?
Gotowa?
No.
Dlaczego mamy kamizelki, może powiedzmy, bo tutaj jest, no tutaj trzeba założyć, bo tu jest co?
Żółwie.
Rezerwat. To jest generalnie rezerwa, tutaj trzeba tylko guidowie, czyli przewodnicy tutaj snurkowi nie mogą, mogą oczywiście bez kamizelek, reszta musi być w kamizelce.
O, pani się przewróciła akurat. Pokaż, jaka tu jest woda czyściutka, niebieska, błękitna.
Najczystsza woda, jaką widzieliśmy w Egipcie. Mamo, czemu ty nie idziesz? Będziesz żałować. No to wiesz szybko. Czemu? No mamo, chodź.
A jeszcze gdzieś będziemy, czy nie?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
To gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Tak wygląda obiadek na statku. Nikola wcina. Co jest najlepsze, Nikocia?
W sumie to nie wiem, bo tak średnio mi to smakuje, ale...
Średnio? A tobie, kochanie?
Znaczy mnie tutaj denerwuje, że do sałatki dali tą kolendrę i ona tak trochę smakuje jak mydlana, nie? A tak to było spoko.
Mamie wszystko smakuje,
Marzence smakuje jak zawsze.
Dla mnie dobre.
tak. Asia najedzona?
Tak, dziękuję.
No to dobrze. Ale fajnie te słońce wygląda. Takie kolory to piękne.
Nie no, teraz jest super, bo trochę było zimno nam w wodzie, wiecie, jak żeśmy, znaczy w wodzie nie, tylko jak żeśmy wyszli, nie? A teraz to słońce praży, jest idealnie. A jesteśmy tak pod wrażeniem.
Wujek, kawka. Żółwie większe ode mnie były, słuchajcie.
A ty masz kolę czy kawę?
Kawę.
O. No większe ode mnie to na pewno.
No.
Ale to opowiemy wam później, najpierw zjemy.
Obiad naprawdę nam bardzo dobrze smakował, ale podczas obiadu, właściwie gdy już kończyliśmy, wynurzyła się tutaj krowa morska. Była przeogromna, nawet większa niż te żółwie. A żółwie miały tutaj ponad 1,5 metra i na pewno liczyły ponad 100 lat, więc jesteśmy mega zadowoleni, że chociaż na chwilkę można było ją zobaczyć.
No to tylko się kręci zaraz ten, zapomnieli o nas. Znaczy nie no, odwożą nas.
No ale fajnie pachnie benzyną.
Ale no super, jeszcze cieknie.
Moja bombowa siostra.
Jaka szczęśliwa dzisiaj, bo pływała z żółwiami.
<laughs>
Kochani, wróciliśmy z tej wycieczki.
Jezu, było to takie piękne.
Nie, w ogóle od początku co się tam działo, nie?
No.
Marzenka z nami pojechała rano, ale myśleliśmy, że ma chorobę morską. Okazało się, że Marzenka sobie wcześniej wina popiła egipskiego.
A ty od razu musisz sprzedawać.
No a no jak?
No, takie dobre było, słuchajcie. Jak siedziałam, było ok, ale jak wstałam, to już lepiej nie mówić.
Przyszła do pokoju, położyła się spać w ciuchach, o której go obudziła się o 5:00, żeby się rozebrać. <laughs>
Tak.
To musiało dobre to być.
A później on nie mógł zasnąć i obudził ją o 6.
Tak, pojechaliśmy wszyscy na ten tryb. Weszliśmy tam, rozumiecie, na ten jacht. Marzenka mówi, ja jestem śpiąca, mi jest niedobrze, mnie boli żołądek, ja mam chorobę morską.
Bebechy mnie bolą.
Ja mówię do niej, no ale co, rzecznej nie masz choroby, jak po Nilu pływałaś, nie? Rzeczna nie, to jest choroba tylko po morzu. No dobra, położyła się spać. Ale wiecie co, dali jej tabletkę i nagle zrobiła się rzeźka.
I cytrynkę do lizania.
Po 10 minutach.
Tak. No spałaś dłużej, no co ty?
Nie, po 10 minutach po tej tabletce, jak mi dali.
Spokojnie.
Odżyłam. Mają takie dobre tabletki, że szok.
Minęła się. Było, słuchajcie, to na statku tak jakby w cenie, co nie? Jak ktoś ma...
Ta tabletka jest w cenie, no.
Fajnie.
No i co? Dopłynęliśmy do pierwszej stacji, tak jakby, no to oni poszli pływać. No wiecie, no rafy jak rafy, mamy tutaj pod hotelem piękne rafy, więc to nie było dla nas aż takie fascynujące. Ale jak mieliśmy pływać z tą krową i z tymi żółwiami, słuchajcie, to nawet Marzenka się obudziła i powiedziała, że płynie z nami. I co tam się wydarzyło, że ciebie w kamerze nie było?
No właśnie.
Dajcie spokój, słuchajcie. Ja horror tam przeżyłam. Oni w ogóle mnie namówili, a ja nie umiem pływać, bałam się, no ale
Dlaczego?
Nieprawda, że nie umiesz pływać, ty umiesz pływać.
To ona umie pływać.
tam, gdzie dno czuję, ale jak nie czuję, to niestety nie. No co, no tak.
Kamizelkę jej założyli, dali jej płetwy na nogi, maskę jej dali.
Nie, płyt właśnie
Nie miałaś?
Ta, jeszcze dałem jej...
A to przez te płetwy to się stało na pewno, bo nie miała na bank.
nie miałam. Na 100%, tak.
Słuchajcie, myśmy wysiedli z tego pontonu w ogóle, wiecie jak to jest? Wpadacie do wody i od razu jest akcja, co? No i oni tam tłumaczą, coś tam mówią, nie?
Słuchajcie. Zamieniłem z mamą maskę, co nie? A sam tak od nura do tyłu dałem. Z łodzi od razu.
No.
I popłynąłem, a ta...
No nie, bo myśmy, wiecie, bo oni nam dali wskazówki, gdzie mamy płynąć i tak dalej, tak? No myśmy nie zwracali uwagi tak jakby co się dzieje z Marzeną, my myśleliśmy, że ona popłynie za nami. No i my tam płyniemy, pierwszy żółw, oni tam krzyczą, żółw, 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 wiecie, trzeba się zanurzyć i już kamera i Dawid i wszyscy.
I uciekli ode mnie, wyobraźcie sobie.
Nie uciekliśmy, myśmy po prostu chcieli zobaczyć tego żółwia.
Popłynę.
No przecież...
A ta w tym momencie zaczęła panikować, oni mnie zostawili, ale wiecie jak ona do mnie, zostawiłaś mnie tam, poleciałaś sama, popłynęłaś, ja byłam samotna. Ja mówię, nie mogę.
A mogę się coś wypowiedzieć? Nie dość, że maskę mi dał swoją, a on ma dużo większą głowę.
A.
Gdzie tam większa?
Ta woda mi zaczęła napływać.
Ale Nikola ci mówiła, ściśnij.
Ja nie dałam rady. Mnie do tej pory tak ręce, słuchajcie, bolą, że sobie nawet nie wyobrażacie.
Ale Nikola krzyczała ci, ściśnij maskę. Ja pamiętam, że ona...
A ja nie wiedziałam jak.
Nikola, kamerujesz, powiedziałaś, ściskaj maskę, mówiłaś.
Tutaj masz...
Powiedziałam.
Powiedziała, no. To ty nie słuchałaś. No, swojej córki.
Bo nie wiedziałam jak, ja jak tam popłynęłam, to po prostu panika jedna wielka.
No.
No i ja byłam <laughs> pewna, słuchajcie, że ja już to jest mój <laughs> ostatni raz, że oni mnie widzą, ale oni na mnie uwagi nie zwracają, nie?
Najlepsze jest to, że było dwóch ratowników, jedno koło ratunkowe i Marzenka miała kamizelkę, nie zapomnijcie tego, nie? No mimo to miała śmierć przed oczami, że wszyscy ją zostawili. W końcu?
Takiej paniki, że ja zamiast nosem oddychać, buzią oddychałam.
Tak, w końcu zaczęła tak szybko oddychać
I tak oddychałam, że już nie dałam rady ani płynąć, nie miałam siły, ani nic.
Bo miała tą maskę taką pełnotwarzową.
I na plecach się położyłam.
i koniec, odjeżdżała, słuchajcie, odjeżdżała. Miała odlot.
Słuchajcie, ja już otworzyłam to i już myślę po mnie. I za chwilę właśnie ratownik podjechał, podpłynął do mnie.
Tak.
O Jezu, jak ja się ucieszyłam, ale już nie dałam rady nawet tego koła trzymać.
Dał jej koło.
Nie wiem, co się z moim ciałem z tego stresu stało, ale do tej pory mnie, słuchajcie, wszystko boli. Także pływałam, dobrze
To rosną mięśnie, Marzena, to rosną
No.
pływałam.
mięśnie po prostu. No.
A później co? Płynęłaś z ratownikiem za kółkiem,
Tak. Ściągnął jej tą maskę, bo ona oczywiście panikę miała, co nie? Ściągnął jej tą maskę.
żeby mogła się dotlenić.
No i oddała tą maskę Dawidowi, żeby Dawid mógł lepiej pływać, co nie? No i było przy tym ratowniku. No i wynurzył się żółw, słuchajcie. Ta panika znowu, że ją zeżrę!
Bo wyłonił się tak metr od niej, co nie? Nie wiem, czy mam to nagle...
Metr! To było dosłownie...
To brzeg! Dosłownie ja za tym żółwiem byłam, ja to widziałam.
No. Tak o. Taka odległość.
O taka, dokładnie. Ja odskoczyłam, ten zaczął się śmiać ratownik ze mnie.
Główka taka, co nie? Panika.
A z kolei my płynęliśmy obok.
Ale on jest taki wielki, ten żółw.
No taki jak ja na pewno.
Wielkości, ja myślę, że Dawida, zależy który.
Wielki, wielki.
Tam przecież
No bo tam
Tak, no.
było ich sporo.
więcej było, nie? Tam
Te żółwie miały, myślę, że ponad 150 lat, bo były naprawdę duże. Były też takie mniejsze, co nie?
ogromne, to prawda, no ale piękne, naprawdę przepiękne.
To...
No w każdym razie, jak Marzena już tak spanikowała jeszcze z tym żółwiem, postanowili, że zawołają ponton i przywiozą królową Marzenkę na jacht, żeby mogła sobie odpocząć.
Sama.
No oczywiście, że sama, no specjalnie dla ciebie przyjechał ten ponton.
A ja myślałam, że się nie doczekam, że ja już opuszczę te kółko i znowu pójdę na dno.
I ja...
Także następna panika.
Jeszcze oni ją tak obciągali, a ta jakby, nie wiem, rozbitkiem gdzieś była na jakiejś wyspie i 5 dni czy 10 bez jedzenia i picia.
Nie no, na pewno miesiąc, no.
Ja nie dałam rady nic.
Tak.
Ciągnęli ją na ten ponton, odwieźli ją, pomachała nam jeszcze pięknie, że odjeżdża, <laughs> więc pomachaliśmy z powrotem. Marzenka pojechała na statek i czuła się bezpiecznie. Myśmy oczywiście zostali w wodzie i nie chcieliśmy wyjść tak szybko, bo mieliśmy nadzieję, że zobaczymy krowę morską. No ale oni już zaczęli nas wołać, tak dalej, tam zbierać tych ludzi na ponton, wszystkich. Podjechaliśmy do tego jachtu, weszliśmy, Dawid tam wziął jeszcze prysznic, te maski ściągnęli, było nam troszkę chłodno, więc przykryliśmy się ręcznikami. Polecam wam wziąć ręczniki, oczywiście jak jedziecie na taką wyprawę, żeby się otulić troszkę, bo tam jest duży wiatr. I nagle drą się, krowa, krowa, słuchajcie, my wszyscy jak walnięci dosłownie na brzeg tego całego jachtu. Z góry żeśmy chcieli to filmować, ale ona była tak, znaczy ja ją widziałam, ty ją widziałeś też?
Statku, tak. Ja też ją widziałem.
Ona się wynurzyła, ale to było tak szybko, słuchajcie, że ona tylko się wynurzyła i od razu poszła pod wodę. Widzieliśmy ją tylko szybko, bardzo krótko, ale nie zdążyliśmy nagrać niestety.
Ale chyba mam to nagrane.
Masz nagrane, jak ona się wynurzyła? Co ty gadasz?
Tak.
No to sprawdzimy to oczywiście na kamerze, ale to było niesamowite przeżycie. Oczywiście żałowaliśmy, że tak wcześnie musieliśmy wyjść z wody, bo chcieliśmy ją zobaczyć, bo ona jest ogromna.
Wiecie, to było większe niż żółwie. Ja myślałem, że to jest takie, nie wiem, jak piesek, a to jest większe nawet od zwykłej krowy, więc no
Nie, nie, ona jest ogromna. Tak, to jest no, po prostu mega to jest. Znaczy, wyście później jeszcze weszli z Nikolą do wody chyba, nie? Z Asią i szukali, ale ona już odpłynęła, już nie była do znalezienia, więc wróciliśmy z
tak, ja szukałem jej, ale
Ale ona bardzo szybko płynęła.
powrotem. Tak, no.
Moment.
taka wielka, taka szybka.
No. Mogłaś się od niej czegoś nauczyć, widzisz, jakby się ten.
Taka szybka jak ja. <laughs>
Ta z paniką.
Ale fajnie było, także za jakiś czas znowu muszę tutaj koniecznie przyjechać.
Więc powiem wam,
A po co?
Jak to po co? Znowu na ten statek iść?
no nurkować, no jak?
Ja muszę, koniecznie,
A
No teraz musi się poprawić.
tylko będziesz musiał mnie wpierw nauczyć, jak to się robi, wiesz, bo nie jestem obyta.
no przecież uczyłem cię dzień wcześniej.
No ale coś nie tak pykło. Nie powiedziałeś, jak spanikuję, co mam robić.
Tak, w ogóle to przed wejściem na tą łódkę, która nas wiozła do tych żółwi, to było tyle. Mamo, chodź! Nie, nie. Mamo, chodź!
Nie.
Nie. Cały ten ponton był już zawalony ludźmi i wszyscy: mamo, chodź! Mamo!
Tak, myśmy
A nagraliście to?
Nie, nikt nie nagrał tego.
Nie wiem.
Myśmy nie mieli nic w ręku, wiesz, tylko tą kamerę GoPro, nie? Mogłeś nagrać w sumie, ale wszyscy tam, bo myśmy ją naprawdę prosili, żeby wyszła. Marzenka, no chodź, chodź.
I w końcu namówili.
Gdzie? Od rana już się zaczęło. Nie idę tam, na was, nie chcę z wami iść.
Tak, w ogóle nawet nie chciała tam płynąć.
Po co wyście to zrobili w ogóle? Spać mi się chce. Tak, marudzenie było straszne, niesamowite. No ale jednak przeżyć.
Ale przeżycie po prostu.
Słuchajcie, ja wam coś powiem, z tymi żółwiami było moje największe marzenie, bo ja pływałam już z delfinami i to dwukrotnie. Było to przepiękne. No i nigdy nie miałam okazji, żeby popływać z żółwiami. To było takie moje marzenie, bo dużo ludzi opowiadało właśnie o tym, jakie one są cudowne, że one są takie duże. Ja widziałam wiele filmów też na YouTube, które pokazywały, jak ludzie pływają z żółwiami, jak je karmią, nawet jak są na lądzie, takie ogromne, że można je karmić. I zawsze powiedziałam, że chciałabym kiedyś, jak się dowiedziałam właśnie tutaj, że jest taka możliwość pływania z żółwiami, powiedziałam, ja muszę po prostu tam iść. Próbowaliśmy na tej pierwszej plaży, ale niestety nie było ich, bo byliśmy za późno, a tutaj było gwarantowane, że rzeczywiście są, więc ta wycieczka opłacała się.
Tu w hotelu jest jeden i ma domek.
Jest tutaj, ale też daleko chyba, nie?
Nie.
Nie? Blisko? Ale też żeśmy nie poszli w sumie.
Wiesz co, tam nie ma linki w tym miejscu, ale ja tam byłem z Nikolą, tylko akurat go nie było.
Ja byłam bardzo wzruszona i powiem wam szczerze, że to było takie uczucie dla mnie, mimo to, że byłam w tej wodzie i miałam tą maskę, chciało mi się płakać, miałam gęsią skórkę, naprawdę było to tak wzruszające. Najgorszy moment był dla mnie ten, jak facet, który filmował to z dołu. Ty mu dawałeś kamerę też dwukrotnie chyba, żeby filmował dla nas, bo nam nie wolno było nurkować.
Tak, dałem mu. A dlaczego?
To było straszne, że
Każdy z nas musiał mieć kamizelkę, ponieważ żeby się nie zanurzać, to było takie niekomfortowe dla mnie.
no nie wolno było nurkować. Ale wiecie, dla mnie to było takie cudowne, my nie mamy tego ujęcia niestety, bo on nie nagrał to naszą kamerą, tylko swoją. To było tak, że ja płynęłam nad tym żółwiem, naprawdę nad tym żółwiem, on był na dole, jadł sobie trawkę. I w pewnym momencie on zaczął płynąć do góry i był dosłownie ode mnie, no nie wiem, no od mojej ręki może 2 centymetry.
No.
To było tak przecudowne, ja nie chciałam go dotykać, ja chciałam iść do tyłu, bo widziałam, że on się wynurza, ale on był no, dosłownie przede mną na wyciągnięcie ręki może 2 centymetry. To było tak piękne i dopiero wtedy zobaczyłam, jak on był tak blisko, jaki on jest ogromny i że on się nas w ogóle nie boi.
Ale nie pozwolili dotykać.
Oni się nas w ogóle nie bali. To było tak, jak my byśmy byli rybami, a oni widzieli nas jako zupełnie coś normalnego w morzu.
No to totalnie nie zwracali uwagi.
Wiecie, i to było takie piękne, że właśnie te ryby w morzu tutaj, czy jak idziemy snurkować, czy te żółwie, czy te krowy morskie, nie widzą nas jako kogoś, kto jest zły, zagrożeniem, tylko tak jakby są naprawdę dla nas bardzo sympatyczni, mili i widzą nas
Zagrożeniem. Oprócz mamy.
jako kogoś, kto żyje w morzu.
Jak?
To było takie piękne, naprawdę piękne.
Nie opowiadaj. Tak.
No jak nie? Przecież ryba ci dziobała.
<laughs>
Ciebie coś nie lubili.
Bo ona mnie polubiła.
Aha, ciebie polubili.
No, ale to akurat zabieranie pokarmu było, więc wiesz.
No. Więc takie to było wydarzenie, kochani. Ja jestem dalej pod wrażeniem.
A ja w życiu się nie spodziewałam, że w ogóle będę na takim czymś.
Było to dla mnie przepiękne.
Tak? No widzisz, jakich masz dobrych dzieci.
No.
Takie żółwie, że
W ogóle miejsce, w którym występują te żółwie, jest to Marsa Mubarak. Taka zatoka i tam są te wszystkie zwierzątka.
Bardzo Wam polecamy tą wycieczkę. Naprawdę jest to wycieczka przepiękna. Super przeżycie, jeżeli ktoś ma ochotę naprawdę. I to nie jest, myśmy zapłacili normalnie za tą wycieczkę. To nie jest tak, że my tam kogoś polecamy specjalnego. Nie, możecie z każdym statkiem, który jest tutaj w Port Gali popłynąć, wykupić tą wycieczkę.
Nawet z hotelu są.
Tak, z hotelu też są, więc polecamy Wam naprawdę serdecznie, bo to jest niesamowite przeżycie.
Fajne miejsce naprawdę. Cudowne.
Dobra, kochani, to by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, nie zapomnijcie.
I zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych podróży. Będzie nam bardzo miło, jeśli udostępnicie też ten film. No i pokażecie te piękne żółwie.
Łapka mamie w górę.
O, dla mamuśki łapka!
Koniecznie. <laughs>
I pamiętajcie o komentarzu, bo one są dla nas naprawdę bardzo ważne i my je chętnie czytamy i wiemy, że jesteście z nami. Trzymajcie się cieplutko. Salut!
Kiss!
Buziaki, pa!